Witam Państwa, dzień dobry. Gościem kawy, gościem porannego programu Radia Katowice jest dzisiaj w studiu w Brukseli pani Jadwiga Wiśniewska, eurodeputowana Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani poseł, no to jest trudny dzień dla całej Unii Europejskiej. Mówię oczywiście pod kątem Brexitu, czyli tego głosowania, które dzisiaj odbywa się w Wielkiej Brytanii. W dwa tysiące trzynastym roku europejscy politycy mówili, chcą wyjść z Unii, niech wychodzą, droga wolna, bez nich też sobie poradzimy. Pani zdaniem premier Cameron przelicytował w tej politycznej ruletce?
Nie, nastroje antyeuropejskie w Wielkiej Brytanii on, narastały od wielu, wielu miesięcy. Tak więc, szanując głos obywateli, władze Wielkiej Brytanii, w tym premier Cameron, podjęli decyzję o przeprowadzeniu referendum. To Brytyjczycy mają prawo wypowiedzieć się, czy chcą zostać w Unii Europejskiej, czy też chcą jej, ją opuścić. Myślę również, że ostatnie wydarzenia, jakimi targana jest Unia Europejska, spowodowały nawarstwienie tych nastrojów antyeuropejskich.
Mhm. A śmierć pani Cox na ile się przyczyni do wyników referendum, pani zdaniem?
A śmierć pani poseł Cox może spowodować, że jednak Brytyjczycy podejmą decyzję o pozostaniu w Wielkiej Brytanii.
Tak.
Kiedy rozmawiam z moimi kolegami z, z Londynu, mówią, że dzisiaj nic nie można powiedzieć na pewno, że te szanse są rozłożone porówno, że w referendum to tak jakby rzucić monetą, wszystko może się zdarzyć. Ale jestem przekonana, że Brytyjczycy jednak podejmą decyzję o pozostaniu w, w Unii Europejskiej. Szkoda, że takie sytuacje polityczne powodują śmierć polityków. To na pewno bardzo mocno wstrząsnęło Wielką Brytanią, to morderstwo popełnione na pani poseł Cox i, i mam nadzieję i jestem prawie że przekonana, że część osób, która wahała się, jaką podjąć decyzję, po tym wydarzeniu podejmie decyzję o głosowaniu za pozostaniem w Unii Europejskiej.
Oby pani miała rację, mówię to z punktu widzenia nas, Polaków, bo to też jest bardzo ważna dla nas decyzja. O tym jeszcze porozmawiamy za chwilę, o Polakach na Wyspach. Pani poseł, ale załóżmy, załóżmy, że Brytyjczycy powiedzą, że powiedzą nie. Czy wzmocnią się pani zdaniem wtedy partie populistyczne, ruchy separaty-, separatystyczne, czy budżet Unii bardzo na tym ucierpi, bo to w końcu Anglia, Wielka Brytania dopłaca sporo do budżetu.
Tak, ale też procedura wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej nie będzie trwała krótko, to będzie trwało dokładnie prawie blisko dwa lata, więc jesteśmy oczywiście przygotowani na dobrą wiadomość, czyli na tę wiadomość mówiącą o tym, że Wielka Brytania zostanie w Unii Europejskiej, ale jeśli Brytyjczycy podejmą taką decyzję, to myślę, że Unia Europejska również z tym będzie potrafiła się zmierzyć i sobie poradzi.
To dwa lata chyba jest minimum.
Kiedy rozmawiamy z ludźmi mieszkającymi w Wielkiej Brytanii, mówią, że najbardziej martwią się przedstawiciele małego i średniego biznesu, którzy obawiają się, że w związku z wyjściem Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej będą mieli utrudnioną możliwość dystrybucji swoich towarów do Unii Europejskiej. Bo to też nie będzie tak, że Brytyjczycy wychodząc zachowają wszystkie prawa i przywileje związane z byciem w Unii Europejskiej. A więc wolny przepływ usług i towarów pewnie będzie w jakiejś mierze ograniczony. Kiedy teraz Brytyjczycy zastanawiają się i dzisiaj podejmują te decyzje, to na pewno również te kwestie mają na uwadze, że wielkim dobrem Unii Europejskiej jest swobodny przepływ usług i towarów. W przypadku wyjścia Wielkiej Brytanii ta sytuacja na pewno zmieni się na niekorzyść dla Brytyjczyków. Tak więc trzymamy, że tak powiem, kciuki za, za to, żeby jednak Wielka Brytania w Unii Europejskiej pozostała.
No to z drugiej strony federalista Guy Verhofstadt, który twierdzi, że wyjście Brytyjczyków może być impulsem do głębokiej reformy Unii i pogłębienia integracji. To jest jakiś, jakiś nie wiem, jakiś pogląd oprócz tego pana?
No to jest taki trochę chory pogląd, bo, bo to jest pogląd mówiący dokładnie tyle, że żebyśmy krzyczeli więcej Europy w Europie. To, że Brytyjczycy przeżywają dziś dylemat, czy zostać w, czy wyjść z Unii Europejskiej, jest również konsekwencją tego, że Unia Europejska nie chciała się re-, reformować. Konserwatysty, konserwatyści brytyjscy w Parlamencie Europejskim e, reprezentowali taki głos eurorealizmu. Mówili o tym, że należy odbiurokratyzować Unię Europejską, że należy uprościć procedury, że bez sensu jest przemieszczanie się Parlamentu Europejskiego raz w miesiącu z Brukseli do Strasburga, kiedy to urzędnicy unijni pakują skrzynie dokumentów i ogromnymi pociągami przenoszą się na trzy dni, aby obradować w Strasburgu. Mówili o tym wielokrotnie i zachęcali do tego, aby reformować instytucje unijne. Niestety większość w Parlamencie Europejskim była głucha, była głucha na, na, na te wskazanie. Jeśli dzisiaj traktuje się Brexit i te wątpliwości Brytyjczyków w taki oto sposób, że trzeba jeszcze bardziej się integrować i jeszcze więcej Europy w Europie, to zdecydowanie będzie pożywką dla populistów, którzy będą opowiadali się za wychodzeniem poszczególnych państw z Unii Europejskiej. Unia Europejska potrzebuje jedności. Pod, potrzebuje tej jedności w oparciu o poszanowanie kompetencji państw narodowych.
Może być następna Francja. Może być następna Francja, pani zdaniem? Jeśli Brexit, Brytyjczycy powiedzą tak, wychodzimy? Jest to realne?
No dzisiaj myślę, że to jest, panie redaktorze, wróżenie z fusów i ja nie, nie ośmielę się tutaj postawić jakiejkolwiek tezy, dlatego że dziś Unia Europejska targana jest wieloma kryzysami. To nie tylko kryzys migracyjny, kryzys bezpieczeństwa, ale i kryzys gospodarczy, ale i także towarzyszy temu kryzys wartości. I jak widzimy, dzisiaj Unia Europejska, instytucje unijne nie potrafią się zmierzyć z tymi kryzysami, ale bardzo chętnie te instytucje unijne angażują się w sprawy, które są im absolutnie nieprzynależne, tak jak sprawa Trybunału Konstytucyjnego w Polsce. Jak wszyscy wiemy, te kwestie są w kompetencji państw członkowskich i kiedy pytamy Komisję Europejską, na jakiej podstawie ingeruje we wewnętrzne sprawy państwa członkowskiego, słyszymy w zasadzie brak odpowiedzi.
To co słyszymy w odpowiedzi?
Odpowiedź jest tak mętna i tak jednoznaczna. Ja rozumiem, że inna być nie może, bo my prześledziliśmy bardzo uważnie wszystkie zapisy traktatowe i nie ma podstawy prawnej w traktatach do ingerencji w wewnętrzne sprawy kraju członkowskiego.
Pani... Jeśli Brytyjczycy powiedzą, wychodzimy, co będzie dalej pani zdaniem z ośmiuset tysiącami polskich imigrantów na wyspach? To jest nasza, to jest najbliższe nam podwórko. Co się z tymi ludźmi stanie?
Myślę, że oni będą nadal pracować w, w Wielkiej Brytanii. Też myślę, że dziś Polacy są na Wyspach Brytyjskich bardzo aktywni. Jestem przekonana, że wezmą udział w referendum i wyrażą swoją opinię. I to może być kluczowe dla wyniku referendum, bo, bo to, to przecież tam pracują Polacy na wyspach, budują brytyjską gospodarkę, są wartością dodaną do brytyjskiego rynku ekonomicznego. I byłoby truizmem mówić, że <laughs> Polacy są obciążeniem dla brytyjskiej gospodarki. Jest dokładnie, dokładnie odwrotnie.
Czy nasi rodacy, pani zdaniem, mogą zostać zmuszeni do powrotu do kraju? Jest to możliwe?
Nie sądzę, nie sądzę, dlatego że to są ludzie, którzy sprawdzili się na brytyjskim rynku pracy, którzy są szanowani. Bardzo wiele z, z tych osób to ludzie naprawdę ze znakomitym wykształceniem, mający dobrą pozycję, ale również ci, którzy pracują w usługach, w tych prostych zawodach, cieszą się dużym szacunkiem.
Ale oczywiście nie, nie jesteśmy w stanie dzisiaj powiedzieć, co może się zdarzyć. Jestem przekonana, że Brytyjczycy takiego błędu na pewno by nie popełnili, aby odsyłać Polaków do Polski.
Czy w Moskwie zacierają ręce na pozytywny wynik referendum?
No taka teza się przewija, bo im bardziej rozchwiana scena europejska, tym lepiej dla, dla Kremla, dla, dla Putina. Więc pewnie on tutaj swoje też skrzypce gra. Wiemy, że konflikt zbrojny na Bliskim Wschodzie, ataki terrorystyczne, destabilizacja sceny europejskiej powoduje, że uwaga świata odwraca się od Ukrainy zaatakowanej przez Rosję, a tym samym jesteśmy świadkami kolejnych miesięcy obecności wojsk rosyjskich na terenie Ukrainy.
To na koniec, pani poseł, naszej rozmowy komentarz do takiego oto stwierdzenia. To jest cytat. Unia bez Wielkiej Brytanii będzie zupełnie inną Unią, podobnie jak i Wielka Brytania poza Unią Europejską stanie się zupełnie innym krajem. Choć świat się nie zamieni, nie zawali, a historia potoczy się dalej, nic nie będzie już takie samo.
Zdecydowanie to słuszne słowa, pod którymi absolutnie mogę się podpisać. Rzeczywiście nie stanie się nic nadzwyczajnego, jeśli Brytyjczycy zdecydują o, o wyjściu, ale już nic nie będzie absolutnie takie samo.
Dziś referendum, kiedy pani zdaniem możemy spodziewać się pierwszych wyników? Co się mówi w Brukseli na ten temat? Jeszcze dzisiaj czy jutro dopiero?
Myślę, że raczej jutro niż dzisiaj. One będą bardzo skrupulatnie zliczane, tak aby, aby wynik był obiektywny i wiarygodny.
Jadwiga Wiśniewska, eurodeputowana Prawa i Sprawiedliwości, była gościem porannego programu Radia Katowice. No miłego dnia życzę pani poseł, dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie z deszczowej Brukseli.